Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek z Batmana Arkham Knight. Słuchajcie, dzisiaj sobie sporo filmów ponagrywam, bo moja mama dzisiaj poszła do pracy, więc dzisiaj będzie sporo filmów. Zaczynam od Batmana, potem będę nagrywać Cyberpunka.
Car is empty. The Arkham Knight must have taken Oracle and moved on. I should examine the vehicle more closely.
No ale dobra, mamy sprawdzić w tym momencie, co się stało z Barbarą. Przeanalizować to zdarzenie.
The car veered off an empty road. Why? Looks like the driver wasn't wearing his seatbelt. I should find the body.
Okej. Czyli musimy znaleźć ciało kierowcy. No, gdzieś tutaj wypadł. Jest.
Traces of pepper spray on the right side of the driver's face. Oracle must have been in the passenger seat and deliberately caused the crash. Clever. I should check the area where she was sitting.
Okej, czyli ona to specjalnie zrobiła, no dobra.
The door was torn off during the crash. If I can find where it came to rest, I can determine exactly what happened.
Dobra. Czyli teraz te drzwi musimy znaleźć. Dobra, może gdzieś tutaj będą. No nie ma ich tutaj. To mogę przejrzeć to. Tam! Tutaj te drzwi są. Mamy. To są te drzwi.
Torn cleanly off the hinges. The door must have been opened before the crash, or Oracle got out. I need to examine the reconstruction.
Okej.
Pinpoint where she landed.
Aha, dobra. Czyli to jest, raz musimy to odtworzyć, no dobrze. No ale tutaj Batman naprawdę pokazuje swoje zdolności detektywistyczne.
Jest.
Oracle got free of the vehicle before the crash.
Tylko nie miała szans uciec.
Oracle stopped here. Someone took a shot at her. I should analyze the point of impact for ballistic evidence.
Okej. Jaka to chwila, do tego już bardziej nie cofnę. Dobra, teraz jestem w stanie cofnąć. Jest. Rycerz Arkham.
The caliber of the weapon is a match for the Arkham Knight's sidearm. The trajectory and impact velocity points to a shooter that matches his height. At this range, he couldn't have missed. A warning shot.
Ja sobie wracała. Ja ostatecznie ją dorwał.
I've missed something. Oracle knew she couldn't escape, but she caused this crash for a reason. She must have left a clue while crawling away.
Okej, czyli musimy cofnąć znowu.
Dobra, trzeba się przyjrzeć. O, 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 coś tam jest. Coś tam zostawiła faktycznie. Żeby Batman mógł ją namierzyć.
Mr. Wayne?
Lucius, Oracle left me the scrambler device at the scene of the crash. Decrypt the data so I can pinpoint the Arkham Knight's location.
Huh. This kind of thing was more Miss Gordon's specialty. I'll see what I can do, but it'll take me a little while.
I'll meet you at Wayne Tower when you're ready. Alfred, give me an update on Gotham's Most Wanted.
One moment, sir. Right, these two are just in. A mysterious hooded figure has been spotted on a rooftop in Grand Avenue. He appears to be standing beside a burning bat symbol, sir.
O,
It might be wise to establish whether this interloper is friend or foe.
to jest jedna z lepszych postaci.
Reports are also coming in of a blaze at the Bristol fire station. One suspects arson, sir, as the power to the building has been cut, disabling the fire suppression system. You may wish to investigate.
No raczej, że będę chciała to sprawdzić. Mamy faktycznie nowe zdania. Okej, mamy też umiejętności. I teraz tak. Mogę ulepszyć dopalacz. No i w sumie bym to zrobiła już, żeby faktycznie ten dopalacz mieć, więc ulepszymy sobie dopalacz. No i to na razie tyle. Ale właśnie ten spadkobierca maski to będzie Azrael. Azrael się pojawił w Batmanie Arkham City. I teraz mamy go również tutaj, w tej grze.
Someone's lit a burning bat symbol on the Gambi store rooftop. A beacon or a threat? Time to find out.
A zobaczymy. Ale to jest ogólnie jedna z lepszych postaci i również uwielbiam motyw Azraela. On ma zajebisty motyw muzyczny.
So, Riddler bagged the cat, did he? Oh, he'll regret pissing her off.
Zajmiemy się teraz tym w tym momencie, koniecznie. Jest!
I trust you have not forgotten me, Batman.
Azrael.
Dark days are here, Batman. The prophecy has come true. From the ashes of Arkham City, the fires are raging, and Gotham is burning.
What do you want?
I can see that same fire in your eyes. Before this night is through, that fire will consume you. Gotham will need a new savior, a new guardian, a new Batman.
I'm not finished just yet.
You cannot carry this burden forever. I have studied you for a long time. You have a code. You will not kill. Then neither shall I.
The Order has foreseen it. The time has come to pass the mantle to another warrior. To me.
If you can prove your abilities, when the time is right, I'll consider it. But first, you must show you are worthy.
As you wish.
Będziemy grać Azraelem. No i tutaj muszę ogólnie uważać, bo teraz Batman nas będzie testował i ja nie mogę doprowadzić do tego, żeby oni trafili Azraela, bo jeśli to zrobią, to wtedy, no niestety nie znam tego testu, więc muszę uważać. Żeby ogólnie nie dać się trafić. Nie, nie! Dobra. Jest to ty. Dobra, udało się. Kolejne testy będą trudniejsze.
This was just the beginning. There are more challenges ahead. Contact me when you're ready.
On chce nas zastąpić w przyszłości.
Sir, I've captured Azrael's performance.
Good work, Alfred. Run the usual physiological tests.
Then am I to understand you are considering him as your successor?
None of us know what will happen after tonight. I'll be in touch.
No, Batman to faktycznie rozważa. Dobra. To następnie zajmiemy się tymi podpaleniami. I myślę, że można się domyśleć, kto za tymi podpaleniami stoi. No tych strażaków myślę, że powoli też przydałoby się ratować, ale to może w kolejnym odcinku. Teraz jeszcze mamy to do zrobienia. Mamy też to, no to będę musiał najpierw sprawdzić w internecie, gdzie są te punkty kontrolne, jest te bomby są, tutaj mamy te podpalenia, mamy zagadkę. Więc mamy co robić, mamy co robić. Tego na razie nie zrobię. A takie to chciałbym sprawdzić te misje dodatkowe, co czasem się nowa nie odblokowała. Jest! Patrzcie, mamy! Mamy Shadow War. No to myślę, że ten też się już niebawem zajmiemy. Na razie zajmiemy się tym.
Someone's attacked the fire station in Bristol. I'm going to put out the blaze and find who's responsible.
Dobra, rozwalimy też przy okazji armię rycerza Arkham, jak już tu są. A, no, widzę, że tylko jeden się pojawił. A, o, jest! Mamy kolejnych. Rycersko Arkham, mam dla ciebie złe wiadomości, może być tak, że ja ci już niedługo tą armię rozwalę. No. Tak, jesteś w sensie, to zapraszam. Zapraszam rycerza Arkham.
We lost one, sir. He's
<laughs>
Power to the fire suppression system has been cut. I need to get it back online to get the blaze. I should secure the area before activating this.
Aha, no tak, bo mnie tutaj atakują te czołgi od z Arkham. Dobra, zaraz nie będą atakować, spokojnie. Zaraz nie będą atakować. Zaraz się nimi zajmiemy. No rycerz Arkham, no kurde, całą armię tutaj na mnie nasyła. Ja się za chwilę was pozbędę, już nie będę miał tu armii, rycersku, kochany mój. Mój kochany rycersku. No już tylko 14 czołgów ci zostało.
Bristol unit destroyed.
<laughs> Nie macie szans. No pomyślmy, kto by mógł stać za tym, za tymi podpaleniami. No zaraz się dowiemy. Świetlik oczywiście.
Firefly.
Tutaj oczywiście nawiązanie do Batman Arkham Origins. My walczyliśmy ze Świetlikiem w Batmanie Arkham Origins. I teraz mamy go tutaj, w Batmanie Arkham Knight. Musimy go teraz ścigać, musimy to uważać, żeby nas tutaj nie podpalił. O, coś tam... Natrafiłem na jakąś lokalizację czegoś, za chwilę to my to sprawdzimy po tej misji. A to się jeszcze okaże. To się jeszcze okaże, mój kochany świetliku. On ma jetpack, sobie lata. Myślę, że jest jakąś memską wersją Bloom, tyle z negatywną. Ja za chwilę mu to wybiję z głowy. A? A? Paliwo ci się skończyło. Mas! Za karę. Ale nam ucieknie oczywiście.
This stinking city will be purified by flame!
No, to się jest okaże.
You know, sir, I believe we've met that charming pyromaniac before.
W Batmanie Arkham Origins.
Firefly.
It seems Scarecrow made everyone aware that Gotham would be defenseless tonight.
He's dangerous, Alfred. Keep watch for more fires.
Dobra, zniosłem tylko trzy zadania. Zobaczmy. Na razie to jest niedostępne. Dobra. Teraz tak. Tutaj została namierzona bomba.
The militia have deployed one of the devices near Grand Avenue. Time for a little bomb disposal.
Została namierzona bomba, więc się tym teraz zajmiemy.
You're ours, Batman! Rattler down! Beginning hack now, sir.
Dobra, zaczynamy.
Militia forces imminent, Master Bruce.
Oczywiście.
Batmobile spotted!
Zapraszam.
Grand Avenue!
Zapraszam panów.
He got a drone. No!
Co nie, nie macie szans, panowie.
Drone's been hit. Multiple strikes.
No mam dla was bardzo złe wiadomości, przegrywacie.
Drone's offline.
Dobra, trzeba uważać na te ich ostrzały.
Rattler offline.
Nie, no naprawdę, no panowie, no nie macie szans, no.
Lost the Rattler.
Jesteście skazani na porażkę. Dobra, ostatni został. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Drone's offline.
The bomb's payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion.
Swoją drogą teraz leci muzyka z Batman Arkham City.
Bomb destroyed. Nicely done, Master Bruce.
A to się jest okaże. Uuu, co ja tutaj widzę? Zagadka od Riddlera. Zobaczmy. Do czego to się sprowadza? Dobra, użyłam tego i co mi to daje w sumie? Może to nie jest koniecznie zagadka od Riddlera. No ale wygląda, jakby to była zagadka od Riddlera, chyba jednak niekoniecznie. Patrzcie.
Detective, is there a reason why you have yet to arrive at Elliott Memorial? Fear of failure, perhaps?
Tam coś jest.
Desire to avoid that nasty, icky feeling in your brain when you actually have to use it?
Riddler, właśnie znalazłem twoje trofeum. Mam twoje trofeum. Jedno z wielu. Kelnerka. Dobra, nie będę tego sprawdzać. Pokażę wam wpis o... O chwila. Nie, tego nie ma tutaj. Pokażę wam wpis o świetliku.
Prawdziwe nazwisko Gerfried Lins. Zawód seryjny podpalacz. Miejsce pobytu, brak stałego adresu. Kolor osób brązowe. Kolor włosów brak, dawniej brązowe. Wzrost 160 cm. Waga 75 kg. Pierwsze pojawienie się Detective Comics. Gerfried Lins był filmowym specem do spraw efektów specjalnych i pirotechnicznych, jednak po zwolnieniu został bez środków do życia. Jako pośredni przestępca i seryjny podpalacz puścił z dymem całe polacie Gotham. Po podpaleniu fabryki chemikaliów nie zdążył uciec na czas i doznał ciężkich obrażeń. Ponad 90% powierzchni jego ciała pokrywają okropne blizny poparzeniowe. Gdy skończył rekonwalescencję, zaprojektował niestandardowy strój wyposażony w wojskowy miotacz ognia i plecak odrzutowy. Ekspert materiałów wybuchowych i pirotechnicznych, piroman, strój bojowy wyposażony w miotacz ognia i plecak odrzutowy. No. To właśnie takim jegomościem jest Świetlik. No dobrze. No to w takim razie zajmiemy się czymś jeszcze. Myślę, że zrobimy sobie to.
That tortured creature was once a man, Dr. Kirk Langstrom. There must be a cause for this transformation. His lab might hold the answer.
Proceed with caution, sir. The creature could well be hiding in familiar surroundings.
Zajmiemy się jeszcze tym, tą za tą w tym odcinku. No proszę, kogo my tu mamy? Witam, cześć. Dobra, grunt, żeby tylko nie pobić tego od zagadki. Jego mam zasłuchać. O nie, kurde, serio, teraz mi tutaj musiał ten czołg się pojawić od rycerza Arkham. Spadaj. Kurde, teraz mnie akurat musieli zaatakować, no. Ucieknie mi ten od zagadki, nie! Ten od zagadki mi ucieknie przez was. Gdzie ty jesteś? To ten? Nie, kurde, no uciekł mi. Ach, cholerny rycerz Arkham. Dobra, się rozprawię z wami w tym momencie. Gdzie wy jesteście? Zniszczę wam całą tą armię. Chciałem zasłuchać typa od zagadki, a mi uciekł przez was. Gdzie jesteście? Tutaj. Kurde, uciekł mi ten od zagadki z tego cholernego, cholernego rycerza. Zawsze wiedziałem, że rycerze są źli. O, chwila. Mamy strazaka.
Tutaj jest.
Guns don't stop him! This many.
Got every angle covered. He ain't getting anywhere near this place.
Tak, tylko oni mają pistolety.
This is game over, pal. You're finished. The whole city's gone under. There's not a damn thing you or anyone can do about it. Look around.
No cześć, no witam. Toś mówiliście o tym, że nie będę w stanie was powstrzymać, no to zobaczymy, czy nie będę w stanie was powstrzymać. A mi się wydaje, że jednak mogę być w stanie was powstrzymać. No, to chyba was jednak powstrzymałam. <laughs> Jednak faktycznie warto używać i myszki, i spacji w takich walkach. Dobra, ratujemy go. No, chcę go uratować.
I don't know what to say. I didn't think anyone was coming. I've had a bad feeling about this city for weeks. Ever since the fire started.
I need more evidence to be certain, but I think your crew was tackling the work of one serial arsonist.
Great! <laughs> Guess it wouldn't be Gotham without a crazy pyro running loose, huh?
Świetlik.
You know, the chief always said we'd get free.
Te zadania są ze sobą powiązane.
But I don't know anymore. Not after this.
Everything's going to be okay. You'll be safe with the rest of your men back at GCPD.
Dobra. Do tego strazaka uratowaliśmy, jeszcze możemy z nim porozmawiać.
If I manage to get out of Gotham alive, I'm never coming back. Ever. I used to kid myself the good people in this city outweighed the bad. Not anymore.
Okej, to wiecie co? Tak sobie myślę. Bo nie chcę, żeby ten odcinek był jakoś bardzo długi, bo to nie chcę nie wiadomo jak długo wrzucać tego odcinka. Dobra, pojedziemy tutaj to sprawdzić.
That tortured creature was once a man, Dr. Kirk Langstrom.
I potem sobie na tym skończymy odcinek.
There must be a cause for this transformation.
Jest Batmobil.
His lab might hold the answer.
Proceed with caution, sir. The creature could well be hiding in familiar surroundings.
Dobra, polecimy tam.
I sure hope the bat died in that
No, nie zginęłam. Nie zginęłam i może być tak, że się niedługo spotkamy. O, co my tu mamy? Kolejne podpalenie.
Telling you we should split. What happens if the...
Zmiana planów. Zajmiemy się najpierw Świetlikiem, a tamtym... Koleś od zagadki! Koleś od zagadki! Wracaj tutaj! Wracaj tutaj! Wracaj! Wracaj! Tym razem mi nie uciekniesz. Nie uciekniesz mi tym razem. Chcę go przesłuchać. No chcę go przesłuchać, no! Dajcie mi go przesłuchać. Ej!
Talk! Don't make me crack your skull and look for the answers inside.
Now talk!
The right choice.
<laughs> Dobrze. No, ale skoro już to jest Świetlik, to się nim zajmiemy, a tamtym stworem się zajmiemy kiedy indziej.
You're going back to jail, Lynn.
Scarecrow promised me Gotham. Tinder for my flame.
To jak to w końcu jest? To Scarecrow chce, żeby się wszyscy bali wokół, a ty masz wszystko podpalić?
Is me.
To w końcu Gotham ma być miastem strachu czy miastem ognia? Zdecydujcie się wy tam wreszcie.
Tonight, I snuff you out.
To się jeszcze okaże, Świetlik. To się jeszcze Świetlik okaże. Powiem tak szczerze, w Batmanie Arkham Origins była z nim lepsza walka zdecydowanie.
Dodge these flames.
Bardziej mi się faktycznie podobało starcie z nim w Batmanie Arkham Origins, no ale cóż. Tutaj go mamy w takiej wersji. Wow, trochę mi ten Batmobil podpalił, dobra, trzeba uważać.
I'll incinerate you.
Nie myśl, Świetlik, że trochę ognia mi zaszkodzi.
Let the fire surround you.
Scarecrow gada, że strach mnie ma otoczyć, a ty mówisz, że ogień ma mnie otoczyć, to w co w końcu ma mnie otoczyć? Strach czy ogień? Zdecydujcie się wy tam wreszcie, a może lód?
Stop!
Taka IT przyjdzie i powie, że ma mnie lód otoczyć. Masz za swoje.
You can't stop me, Batman. Gotham will be ashes like dawn.
Na niego trzeba nazwać czarodziejkę lodu. Ona by z nim zrobiła porządek.
Another run-in with Firefly, sir.
Just like the last time. He's attacking fire stations.
Perhaps he takes their work personally, sir.
Keep tabs on the other stations, Alfred. Let me know when he strikes.
Dobra. No to się trochę ze Świetlikiem pobawiliśmy w tym odcinku. I myślę, że to jest dobry moment, żeby ten odcinek zakończyć. Zrobiliśmy trochę rzeczy w tym odcinku. I teraz tak. W kolejnym odcinku myślę, że zajmiemy się tym kolejnym dodatkowym zadaniem. I to będzie jedno z lepszych zadań, bo będzie Liga Zabójców, a ja ogólnie bardzo lubię wątek z Ligą Zabójców, z Ra'sem Al Ghulem, więc jest to jedno z moich ulubionych zadań. No tylko jest to zadanie długie, więc może być tak, że to zadanie tak potrwa trochę. Podzielę to zadanie na dwa odcinki. No ale dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle. Bywajcie!